Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają. Ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak, powiadam wam nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiasty nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest od niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chyba pierwszą myślą, jaka przychodzi nam do głowy, kiedy słyszymy ten opis, co toż musi się dziać w sercu Jana, co też musi się dziać teraz, nie? Kiedy jest opuszczony, kiedy jest w więzieniu, kiedy jest taki bezradny. Wskazał na Mesjasza, pokazał całemu ludowi, tak, ten jest Mesjaszem, ten jest Synem Bożym. No i teraz? No i teraz w lochu, w więzieniu wskazał na tego, który ma największą moc, a teraz jakby doświadczał niemocy. Wskazał na tego, który przynosi ludziom ocalenie, a on teraz sam ocalenia szuka i jakoś tak nie widać. Wskazał na tego, który ma dać ludziom wolność, no a on sam siedzi w więzieniu. Nie? Znaczy, pierwsza myśl, jaka się budzi, pierwsza myśl, jaka rodzi się, no to kiedy Jan posyła swoich uczniów, mówi: idźcie, zapytajcie się, czy ty jesteś Mesjaszem. No to będzie taka, no on sam potrzebuje tej odpowiedzi. On sam potrzebuje potwierdzenia tego, że Jezus jest Mesjaszem, że dobrze zainwestował, dobrze wskazał.
Ale tu jest pewna niejednoznaczność. Ale mogło być też trochę inaczej. A może było tak, że Jan może aż tak bardzo nie zwątpił, ale zwątpili jego uczniowie. Ale to jego uczniowie, będąc tam w więzieniu przy Janie, teraz zadają mu pytanie, no to co, patrz, w co zainwestowałeś. To na pewno wskazałeś dobrze, to na pewno jest ten Mesjasz, że to ich serca się rozpadają, że to ich serca potrzebują utwierdzenia, że to ich serca mają takie poczucie, że nie, coś poszło bardzo nie tak. Kiedy więc Jan posyłałby swoich uczniów, nie robiłby tego, aby sam otrzymać odpowiedź, ale żeby wskazać, potwierdzić tą najwłaściwszą odpowiedź swoim uczniom, żeby usłyszeli od Jezusa, żeby On im potwierdził. Tak dydaktycznie ich podprowadza. Mówi, idźcie, patrzcie, słuchajcie. Nie? To właśnie robi Jezus. Jezus im wskazuje, patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, oto wypełniają się wielkie proroctwa Izajasza. Patrzcie, wszystko to, co było zapisane, mówiło o Mesjaszu, to się teraz wypełnia, to się dzieje. Nie? To tak niezwykłe rzeczy. I to się dzieje. Macie odpowiedź. Macie potwierdzenie. Macie wszystko to, na co czekaliście. No nie bójcie się. Wiecie, takie rozumienie w jakiś sposób też potwierdzałoby, dlaczego Jezus tak bardzo tego Jana wychwala. Przecież gdyby tak bardzo wątpił, gdyby czuł, że jest to wszystko takie bez sensu, czy Jezus mówiłby tak wzniosłe rzeczy o Janie? Że no, z narodzonych z niewiasty to się jeszcze większy nie urodził? Że oto wyszliście proroka zobaczyć, a nawet więcej niż proroka widzicie? Jan, który jest w tak fatalnym położeniu, który jest w tak fatalnej sytuacji, w takim rozumieniu, co by robił? Bez względu na to, co się dzieje wokół niego, on dalej ewangelizuje. On dalej świadczy. Dla niego jest jasne, że tak, Jezus jest Mesjaszem. Chociaż się wszystko wali, chociaż wszystko idzie nie tak, jak powinno iść, nie jakbyśmy sobie wyobrazili. No to Jan ma takie spoko. No? A choć wątpicie, to ja was podprowadzę jeszcze. Nie? Może czasami właśnie jest tak, że ludzie, którzy przeszli przez najmocniejsze doświadczenia, najtrudniejsze, ludzie, którzy musieli się zmagać z największymi wyzwaniami, których tak po ludzku wiara mogłaby być zachwiana, to oni mają przestrzeń, aby zaufać, aby w pełni wierzyć. Tym bardziej będzie to potrzebne, kiedy Jezus będzie wołał, że ten, kto we mnie nie zwątpi. <laughs> Tam jest takie słowo pochodzące od greckiego skandalizo. Nie zwątpi? Ten, kto się nie oburzy. Ten, kto nie doświadczy ode mnie skandalu. Nie? Ten, kto się mną nie zgorszy. Bo Jezus był skandalistą. Ale Ale największy skandal jeszcze będzie przed nimi. Skandal krzyża. Skandal tak wielkiej miłości, która nie zna granic. Skandal takiej bliskości, takiego otwartości Boga, który jest dla wszystkich ludzi. Skandal takiego odpuszczenia grzechów, która wyda Syna Człowieczego. Skandal, który może już widział i z którym poradził sobie już Jan Chrzciciel. Amen.